Kiedy lekarz powtórzył mi słowo w słowo, co powiedział mój syn Marek, mówiąc, że jest na urodzinach swojej teściowej i jeśli umrę, mają go poinformować po fakcie, poczułam, jakby sufit szpitala zwalił mi się na głowę. Krew zamarzła mi w żyłach, a drżenie rąk natychmiast ustało. Miejsce strachu przed śmiercią zajęła zimna, brutalna jasność umysłu. Marek pomyślał, że jestem bezradną staruszką u progu śmierci, ale zapomniał o pewnym drobnym szczególe prawnym, który miał go kosztować cały spadek. Zanim opowiem ci, jak odzyskałam swoją godność, upewnij się, że subskrybujesz i aktywujesz dzwoneczek kanału Dziennik Emocji, aby nie przegapić żadnej prawdziwej historii takiej jak ta. To, co zaraz usłyszysz, to bolesna, ale konieczna lekcja życia, którą powinna znać każda matka. Obiecuję ci, że koniec da ci satysfakcję. Zostań do ostatniej sekundy, bo ta historia może otworzyć ci oczy. Nazywam się Irena, mam siedemdziesiąt dwa lata i całe życie przepracowałam w mojej tradycyjnej piekarni na warszawskiej Pradze. Myślałam, że moje matczyne poświęcenie to wszystko, że wychowałam dobrego człowieka. Ale życie boleśnie nauczyło mnie, że pieniądze potrafią zmienić nawet własną krew. Z hukiem zamykałam metalową roletę piekarni. Ten dźwięk znałam na pamięć. Oznaczał koniec kolejnego dnia walki tutaj, na Pradze. W wieku siedemdziesięciu dwóch lat kości trzeszczą mi czasem głośniej niż zardzewiałe zawiasy lokalu. Ale nie narzekam. Poprawiłam wełniany szal na ramionach. Ten sam szary szal, który pachniał świeżo pieczonym chlebem, drożdżówkami i kminkiem. To zabawne, jak zapach pracy wnika w człowieka aż do porów, niczym drugi chrzest. Ten aromat to moja duma. To on opłacił studia mojego syna. To on postawił ściany mojego domu i to on trzymał mnie na nogach, odkąd owdowiałam. Szłam powoli chodnikiem, czując na twarzy chłodne warszawskie powietrze. Myślałam o zamówieniach na weekend, obliczając, ile worków mąki będę potrzebować. I wtedy znów poczułam ten szum w uszach, niczym wściekły rój pszczół w mojej głowie. Lekarz ostrzegał mnie w zeszłym tygodniu. Mówił, że to nadciśnienie to bomba zegarowa, że muszę odpocząć, zostawić biznes, ale ja jestem uparta, jestem z Warszawy i nie poddajemy się z powodu zwykłego zawrotu głowy. Powiedziałam sobie, że to tylko zmęczenie, że dojdę do domu, wypiję miętę i po kłopocie. Próbowałam przejść przez ulicę, ale asfalt zamienił się w wodę pod moimi stopami. Światła samochodów rozciągnęły się jak neonowe gumy, a gwar uliczny zaczął cichnąć, jakby ktoś przykręcił głośność światu. Pamiętam, że wyciągnęłam rękę, szukając słupa, ściany, czegokolwiek by się złapać, ale znalazłam tylko powietrze. Ostatnia myśl, zanim wszystko pociemniało, dotyczyła pieca. Miałam nadzieję, że dobrze go wyłączyłam.
Obudziłam się, a pierwsze co poczułam to chłód. Nie był to chłód nocy, ale ten kliniczny, metaliczny, obcy chłód szpitala. Otworzyłam oczy, a białe światło zabolało mnie do szpiku. Leżałam na łóżku z kroplówką podłączoną do ramienia. To ramię, które dźwigało worki z mąką i gorące blachy. Teraz wyglądało tak krucho, pełne plam i żył pod światłem jarzeniowym. Bolało mnie biodro, ostry, przeszywający ból, który odbierał mi oddech. Młoda pielęgniarka podeszła, widząc, że się ruszam. Wyglądała jak dziewczynka i patrzyła na mnie z tą mieszanką litości i pośpiechu, jaką ma się dla starych ludzi, którzy trafiają samotnie na ostry dyżur. Wyjaśniła, że zemdlałam na ulicy, że dobrzy ludzie wezwali karetkę i że moje ciśnienie było bardzo wysokie. Powiedziała, że potrzebuje operacji na biodro lub kość udową. Nie zrozumiałam dokładnie, bo strach huczał mi głośniej niż ciśnienie. Potem padło pytanie, którego obawiałam się bardziej niż skalpela. Zapytała o moją rodzinę. Powiedziała, że przejrzeli moją torebkę, znaleźli dowód, ale telefon był zablokowany i nie wiedzieli, kogo powiadomić. Poczułam pustkę w żołądku, większą niż głód w czasach biedy. Skinęłam powoli głową, mając suche usta. Cieniutkim głosem poprosiłam o telefon. Palce trzęsły mi się tak bardzo, że ledwo wpisałam hasło. Data jego urodzenia, nie moja. Znalazłam kontakt do Marka, mojego syna, mojego jedynego syna, dumy moich oczu, odnoszącego sukcesy prawnika, który rzadko odwiedza Pragę, bo mówi, że brudzi sobie buty. Spojrzałam na podświetlony ekran i poczułam ścisk w piersi. Przypomniałam sobie, jak był mały i trzymał się moich spódnic w strachu przed ciemnością, obiecując, że kiedy dorośnie, kupi mi pałac. Teraz jest duży i pałac ma on, ale ja czuję się jak w pustym domu, choć pełnym mebli. Wybrałam jego numer. Sygnał dzwonienia rozbrzmiał raz, drugi, trzeci. Każde dzwonienie było uderzeniem w pierś. Wyobrażałam sobie, że jest zajęty, może na ważnym spotkaniu, może na kolacji w jednej z tych drogich restauracji, do których chodzi ze swoją żoną Kingą. Tą kobietą, która patrzy na mnie, jakbym była starym meblem niepasującym do jej wystroju. Pielęgniarka czekała obok, a ja czułam potrzebę usprawiedliwienia go, zanim odbierze, powiedzenia jej, że jest ważnym człowiekiem, że mnie kocha, że nie jestem sama. Ale milczałam. Tylko zamknęłam oczy i cichutko modliłam się do Matki Boskiej Częstochowskiej, nie o wyleczenie biodra, ale o to, by syn odebrał i nie dał mi poczuć, że jestem przeszkodą w jego harmonogramie. Telefon dzwonił bez odpowiedzi, a w tej przedłużającej się ciszy samotność była zimniejsza niż izba przyjęć. Mój umysł odleciał daleko od tego szpitalnego oddziału, podróżując trzydzieści lat wstecz. Nagle nie pachniało już środkiem dezynfekującym ani lekarstwami, lecz palonym drewnem i surowym ciastem.
Zobaczyłam siebie wstającą o czwartej rano, kiedy warszawskie ulice były jeszcze ciemne, a zimno przenikało do kości. Przez trzy dekady tak wyglądało moje życie. Zanim wzeszło słońce, ja już walczyłam z wielkimi kadziami na ciasto, ugniatając kilogramy mąki, krojąc cebulę, aż łzy wysychały z przyzwyczajenia. Spojrzałam na swoje dłonie na białym szpitalnym prześcieradle. Są zdeformowane, pełne plam i blizn, z opuchniętymi od artretyzmu kostkami, ale wtedy były silne, choć zawsze czerwone od ciepła pieca. Dużo o tym myślałam, walcząc z ogniem. Moje ręce się paliły, by jego dotykały tylko książek. Nie chciałam, by Marek miał odciski, ani by wiedział, ile waży worek węgla. Chciałam, by jego ręce były gładkie, prawnicze, ręce, które podpisują ważne papiery i witają się z porządnymi ludźmi. Przypomniałam sobie dzień, w którym przyszedł z listem akceptacyjnym z tej prywatnej uczelni, najdroższej w mieście. Był szczęśliwy, ale ja czułam, że ziemia mi się osuwa, bo nie miałam nawet na wpisowe. Bez słowa wzięłam jedyną cenną rzecz, jaka mi została po jego ojcu. Złote, ciężkie obrączki ślubne, takie, jakich już się nie robi. Poszłam do jubilera w centrum i sprzedałam je bez targowania się, czując, jak ulatuje ze mną kawałek historii. Kiedy wręczyłam mu pieniądze, powiedziałam, że to oszczędności z biznesu. Nigdy się nie dowiedział, że sprzedałam swoją przeszłość, by kupić mu przyszłość. I to zadziałało. Ukończył studia z wyróżnieniem, stał się ważnym człowiekiem, ale sukces, który mu kupiłam, był tym samym, który mi go odebrał. Na początku odwiedzał mnie, ale potem poznał Kingę. Pamiętam, kiedy pierwszy raz przyprowadził ją do domu. Skrzywiła nos, ledwo przekroczyła próg i przetarła krzesło chusteczką, zanim usiadła. Mówiła, że w moim domu pachnie tłuszczem, że zapach chleba przesiąka jej markowe ubrania i włosy od fryzjera. Stopniowo niedzielne wizyty ustały. Marek przestał przychodzić ze wstydu albo by z nią nie kłócić się. A ja zostałam sama z moimi blachami i moją dumą. Teraz jedyne razy, kiedy widzę jego imię na telefonie, to gdy czegoś potrzebuję. Nie dzwoni, by zapytać, czy jadłam, czy wzięłam tabletki. Dzwoni, bo chce zmienić samochód, bo chcą pojechać na wczasy do Zakopanego, albo bo utknął z ratą kredytu hipotecznego na swoje luksusowe mieszkanie. A ja, głupia matka, zawsze mówię tak. Rozbijam skarbonkę, idę do banku, podpisuję, co trzeba. Myślałam, że dając mu pieniądze, kupuję odrobinę jego uczucia, albo przynajmniej chwilę jego uwagi. Telefon nadal dzwonił bez odpowiedzi, a ja poczułam gorącą łzę spływającą na poduszkę. W głowie rozbrzmiała mi obietnica, którą złożył mi, gdy miał pięć lat, kiedy zachorował na gorączkę, a ja nie odstępowałam go na trzy noce. Złapał moją twarz spoconymi rączkami i przysiągł, że gdy dorośnie, będzie się mną opiekował, że nigdy mnie nie zostawi samej.
To kłamstwo bolało mnie bardziej niż złamana kość biodra. Głos automatycznej sekretarki oznajmił, że połączenie przejdzie na pocztę głosową. I po raz pierwszy w życiu poczułam, że całe to poświęcenie, cała ta bezwarunkowa miłość poszła w kanał, zostawiając mnie pustą i złamaną na szpitalnym łóżku. Właśnie gdy ekran mojego telefonu zgasł, zobaczyłam wchodzącego doktora Nowaka. Rozpoznałam go natychmiast, mimo białego fartucha i maski, bo był klientem piekarni od ponad piętnastu lat, jednym z tych, co zawsze proszą o podwójną porcję drożdżówek i zostawiają hojny napiwek. Ale tym razem nie miał na twarzy tego dobrodusznego uśmiechu. Miał spuszczony wzrok, obciążony cudzym, nie swoim smutkiem. Podszedł powoli do mojego łóżka, wlekąc nogami, jakby miał ołów w butach, i położył dłoń na mojej. Powiedział, że musi być ze mną szczery, że nie może pozwolić mi iść na operację z kłamstwami w głowie. Okazało się, że pielęgniarka wcale nie zawiodła w komunikacji. Marek odebrał telefon, zanim ja zadzwoniłam. Poczułam ucisk w żołądku, przygotowując się na to, że powie, że jest w drodze, że utknął w korku, a nawet, że jest na ważnym spotkaniu. Ale prawda była o wiele bardziej okrutna, ostrzejsza niż jakikolwiek skalpel. Lekarz, łamiącym się z zażenowania głosem, powtórzył mi słowa syna. Powiedział, że Marek jest w Zakopanem, świętując urodziny teściowej i dosłownie powiedział, że jeśli umrę, mają go poinformować później, bo w tej chwili nie może psuć im imprezy. W tej chwili czas się zatrzymał. Można by pomyśleć, że ból sprawi, że wybuchnę płaczem, że zacznę krzyczeć albo że ciśnienie podskoczy mi tak, że pękną mi żyły. Ale nic takiego się nie stało. Wręcz przeciwnie, nagle cały hałas świata się wyłączył. Przestałam się trząść. Strach przed operacją, przed śmiercią, przed samotnością wyparował, a na jego miejsce wkradł się suchy chłód, jasność umysłu, której nie czułam od lat. To był ten sam spokój, który miałam, gdy negocjowałam z dostawcami mąki, gdy broniłam swojego kącika na targu. Moje dłonie, te zdeformowane i spracowane dłonie, spoczęły spokojnie na prześcieradle. Doktor Nowak spojrzał na mnie z ciekawością, zauważając zmianę w moim wyrazie twarzy. Uśmiechnął się z żalem i wypowiedział prawdę, o której nikt inny nie wiedział. Powiedział, że jest pewien, iż Marek myśli, że jestem tylko bezradną staruszką, ciężarem, który już do niczego nie służy. Zapytał, ściszając głos, czy mój syn naprawdę wie, kto widnieje w dokumentach własności, czy ma pojęcie, kto jest prawdziwym właścicielem gruntu, po którym stąpa. Wtedy uderzyła mnie rzeczywistość. Ale już nie po to, by mnie zranić, lecz by mnie uzbroić.
Marek przechadza się po swoim gabinecie w strefie finansowej Warszawy, chwaląc się sukcesem i luksusowym biurem. Ale zapomniał o fundamentalnym szczególe. Zapomniał, że ten budynek to biuro z widokiem na miasto, gdzie przyjmuję swoich milionerów klientów, kupiłam ja, złotówka po złotówce, ze sprzedaży moich wypieków. Akty notarialne są na moje nazwisko. Dałam mu bezpłatne użytkowanie, żeby błyszczał, żeby kimś był, ale właścicielką jestem ja. Spojrzałam doktorowi w oczy z pewnością, która go zaskoczyła, i powiedziałam, że nie potrzebuję księdza ani żegnać się z nikim. Poprosiłam go, z pilnością osoby mającej mało czasu, o natychmiastowe sprowadzenie notariusza. Musiałam podpisać dokumenty, zanim znieczulenie mnie uśpi, ponieważ jeśli miałam umrzeć lub żyć, to z nienaruszoną godnością i czystymi rachunkami. Minęły trzy dni, zanim drzwi mojego pokoju otworzyły się, wpuszczając tego, na kogo czekałam najbardziej, a jednocześnie kogo chciałam widzieć najmniej. Marek wszedł z wyćwiczonym uśmiechem i bukietem goździków, takich jakie sprzedaje się na skrzyżowaniach, kupowanych z litości lub w pośpiechu, nie z miłości. Zapach jego drogich perfum, które dałam mu na ostatnie święta, wypełnił pokój, walcząc z zapachem środka dezynfekującego. Podszedł z otwartymi ramionami, mówiąc, że nastraszyłam go, że tak się za mnie modlił. Próbował mnie objąć, ale ja, z tą odrobiną siły, która mi została po cięciu kości, podniosłam dłoń i zatrzymałam go w miejscu. Mój gest był betonową ścianą między nami. Został osłupiały z ramionami w powietrzu, jak elegancki strach na wróble. Usiadł na skraju łóżka, wyraźnie skrępowany, bo nie podjęłam jego gry. Zaczął sypać wymówkami, które musiał mieć dobrze zapamiętane. Powiedział, że sygnał w Zakopanem był fatalny, że telefon mu zawiódł, że zamykał sprawę kluczową dla rodziny i że ledwo się dowiedział, poleciał, by być ze mną. Pozwoliłam mu mówić, obserwując, jak jego grdyka porusza się, gdy przełyka ślinę. Był tym samym dzieckiem, które okłamywało mnie w sprawie pracy domowej, tylko teraz miał na sobie markowy garnitur i złoty zegarek. Kiedy w końcu zrobił przerwę na oddech, spojrzałam mu prosto w oczy tym spojrzeniem, które ma tylko matka, gdy wie, że jest oszukiwana. Powiedziałam, by darował sobie bajki, żeby lepiej opowiedział, jak smakował tort w Zakopanem. Jego twarz się zmieniła, stał się blady, jakby ciśnienie gwałtownie mu spadło. Zaczął się jąkać, próbując zaprzeczyć temu, co niezaprzeczalne, ale nie dałam mu chwili wytchnienia. Powiedziałam, że z całego serca mam nadzieję, że urodziny teściowej były tego warte, bo ten weekend kosztował go więcej, niż sobie wyobrażał. Powiedziałam mu, że ten kawałek tortu kosztował go spadek. Marek roześmiał się nerwowo, takim dźwiękiem tłuczonego szkła. Spojrzał na mnie z wyższością, jakby znieczulenie naruszyło mój osąd. Powiedział, żebym nie mówiła głupstw, że na pewno majaczę od leków, żebym odpoczywała. Próbował poklepać mnie po ręce, traktując mnie jak sędziwą staruszkę, która nie wie, co mówi.
Wtedy wskazałam kopertę leżącą na stoliku nocnym obok szklanki z wodą. Kazałam mu ją otworzyć. Zrobił to z pogardą, ale w miarę jak jego oczy przesuwały się po opieczętowanym papierze, jego arogancja rozsypywała się. Zobaczył pieczęć notariusza. Zobaczył datę i godzinę, minuty przed moją operacją. Przeczytał klauzulę, w której ja, Irena, prawowita właścicielka budynku biurowego w strefie finansowej, odwołuję bezpłatne dożywotnie użytkowanie, które mu przyznałam. Przeczytał, że poprzedni testament został unieważniony, a moje dobra mają przejść do fundacji charytatywnej w przypadku mojej śmierci. Marek podniósł wzrok i nie było już w nim drwiny, tylko czysta panika. Krzyknął, że to niemożliwe, że to jego biuro, że tam przyjmuje klientów, że jak mogłam to zrobić własnej krwi. Oparłam się o poduszkę, czując ból w biodrze, ale też ogromny spokój w duszy. Powiedziałam mu stanowczym głosem, bez drżenia powieki, że przez lata byłam jego matką, ale on pomylił mnie ze swoim bankiem. Przypomniałam mu, że kiedy zadzwonił do niego lekarz, on uznał, że już nie żyję, że jestem sprawą, która może poczekać do poniedziałku. Powiedziałam, że skoro dla niego umarłam tego dnia, to mój portfel też musiał umrzeć. Widok, jak bełkocze wymówki i oblewa się zimnym potem z powodu utraty statusu, bolał mnie bardziej niż operacja, ale też mnie uwolnił. Kazałam mu zabrać te tanie kwiaty, bo ja wciąż żyję, a na jego nieszczęście moja pamięć też. Dzień, w którym mnie wypisano, słońce nad Warszawą paliło chodnik, ale ja poczułam dziwny chłód, przechodząc przez automatyczne drzwi szpitala. To nie silne ramię Marka trzymało mnie, żebym nie potknęła się o nowy balkonik, lecz mocne i serdeczne ramię mojej przyjaciółki Kryśki. To ona pomogła mi wsiąść do taksówki, to ona niosła moją torbę z brudną odzieżą i to ona poprawiła mi szal, by nie uderzył mnie powiew ze strony mojego syna ani jego świateł. Cóż, tak bywa, gdy człowiek postanawia przestać być wycieraczką, a stać się murem. Po powrocie do domu cisza powitała mnie jak stara znajoma. Kiedyś się jej bałam. Czułam, że dom wali mi się na głowę, ale teraz, siedząc w kuchni, poczułam spokój, którego nie znałam. Kryśka podała mi kawałek sernika babci, który kupiła na targu, z tą przypieczoną skórką, którą tak lubię. I gdy zanurzałam łyżeczkę w deserze, opowiedziała mi plotki, których oszczędził mi prawnik. Powiedziała, że eksmisja z biura była skandalem, że Marek krzyczał i groził połowie świata, kiedy wymieniali zamki, twierdząc, że go okradają. Bóg mi świadkiem, nikogo nie okradłam. Po prostu odzyskałam to, co wylałam potem, ugniatając ciasto przez czterdzieści lat. Zgodnie z polskim prawem, moje jest moje, dopóki nie umrę. A ponieważ on uznał mnie za martwą przedwcześnie, to sam został z niczym przedwcześnie.
Tego popołudnia, kiedy zostałam sama, powoli dowlokłam się do salonu. Nadal stało tam na głównej półce to zdjęcie Marka w todze i birecie, uśmiechniętego z dyplomem, za który zapłaciłam, sprzedając obrączki. Wpatrywałam się w nie przez dłuższą chwilę. Bolało mnie w piersi. Oczywiście, że bolało, bo nie przestaje się być matką tylko dlatego, że syn okazuje się niewdzięczny. Ale bardziej bolał brak szacunku, to traktowanie mnie jak przeszkody, jak starego mebla, który nie pasuje do jego bogatego życia. Otworzyłam szufladę kredensu, tę, w której trzymam świece i rachunki, i włożyłam zdjęcie do góry nogami, aż na sam dół. To było jak zamknięcie książki, której już się nie przeczyta. Zdałam sobie sprawę, że pieniądze mogą kupić wiele rzeczy. Za pieniądze z czynszu za biuro będę mogła opłacić pielęgniarkę, która się mną zajmie. Będę mogła kupować leki bez zmartwień i nawet opłacić kogoś do sprzątania. Pieniądze kupują opiekę. Tak, ale nie kupują miłości. A miłość Marka, jeśli kiedykolwiek naprawdę istniała, wyschła, gdy skończyło się źródło dochodu. Przynajmniej, powiedziałam sobie, delektując się ostatnim słodkim kęsem sernika, zachowałam swoją godność. Nie będę staruszką przemykającą w domu synowej, ani matką żebrzącą o telefon. Gdy nastała noc, zapaliłam świeczkę przy ołtarzyku. Tam była moja Matka Boska Częstochowska, hetmanka, patrząca na mnie swoimi miłosiernymi oczami. Przeżegnałam się powoli, czując trzask moich starych kości. Nie prosiłam, żeby Marek wrócił, ani żeby żałował, bo cuda istnieją, ale nie należy nadużywać. Prosiłam o siłę dla siebie. Prosiłam o siłę, by iść sama z balkonikiem, by nie zatruć sobie serca goryczą i by cieszyć się latami, które mi zostały, z podniesioną głową. Mój syn wybrał swoją drogę, a ja wybrałam swoją. I choć boli, tej nocy będę spać spokojnie, wiedząc, że w moim domu i w moim życiu jedyną właścicielką nadal jestem ja. Minęło sześć miesięcy od operacji. Moje biodro dobrze się zagoiło i już chodzę bez balkonika po mojej piekarni na Pradze, choć teraz tylko nadzoruję, czy smak jest równie dobry. Biuro, które odebrałam Markowi, szybko zostało wynajęte. Te pieniądze płacą punktualnie mojej pielęgniarce i moje zachcianki. O moim synu nie słyszałam nic. I choć czasem tęsknię za dzieckiem, które wychowałam, nie tęsknię za prawnikiem, który uznał mnie za martwą. Dziś w moim domu pachnie spokojem, nie samotnością. Godności nie żebrze się u dzieci. Broni się jej z podniesioną głową. Moja rada jest stanowcza. Chrońcie swój majątek prawnie i nigdy za życia nie oddawajcie spadku tym, którzy was nie cenią. Papiery na wasze nazwisko są waszym najlepszym ubezpieczeniem na starość. A ty, czy miałabyś odwagę odebrać spadek swojemu jedynemu dziecku? Daj mi znać w komentarzach. Nie zapomnij zasubskrybować Dziennik Emocji, aby poznać więcej prawdziwych historii.